Przygotowywali się ciężkimi miesiącami przez ten cały czas. Trenowali, odmawiali znajomym, przyjaciołom, nawet na urodziny swojego dziadka i babci niestety nie poszli. A to wszystko, by znaleźć się w meczu. I to nie byle jakim, ponieważ meczu Silverów najwyższych, najlepszych i przede wszystkim wyginających rank na scenie Standoff 2. A przede wszystkim w meczu Silverów drużyna A i drużyna B zmierzą się ze sobą w takich składach jak to jest Lighty, który no swoją przygodę zaczął niedawno. Bardzo uwielbia UPC internet, ponieważ zawsze ma 500 pingu i lubi oglądać Teletubisie. Jest także Farmer, który swoimi osiągnięciami utrzymuje całą rodzinę. Jest także Venom, dzięki któremu można by powiedzieć FPS-y w smoku to do 10 dochodzą. Następnie jest Delolek, jest swój kolega z drużyny, a po stronie przeciwnej, czyli terrorystów, jest Maniuś. Maniuś, który ma zaledwie 14 lat, to jest polski młody weteran, to jest zawodnik, który grał od listopada 2018 roku, już to pierwsze starcie. Maniek, no tutaj mówił mi i pisał, że trenował przed tym meczem pistoletówki, zobaczymy, co z tego wyniknie. Maniek, no gdzieś tam próbuje na te dwa palce ustrzelić kolegę z przeciwnej drużyny. Maniek, zabrakło amunicji, będzie na blisko Antyterrystów i jednak Maniuś nie wytrzymał presji. Zawodnicy antyrysów trójkę rozgrywają, na przepraszam, w czwórkę tą rundę, ale na piątkę terrorystów i przynajmniej to wygrywają. Delolek już zabity od pleców i co tutaj dużo mówić, zawodnicy antyterrorystów ze świetną pierwszą rundą. Nie dokończyłem mówić, ponieważ tam jest Mati 885, nie wiem, czy to jest jego rocznik urodzenia, czy po prostu ulubiona cyfra. Dalej jest Skill i Strong, jest Mati.pl. To jest taki zawodnik incognito. Tutaj nic o nim nie wiemy, nie przedstawił żadnych ciekawostek o sobie, ani nic fajnego, pozytywnego. Ale wiemy na pewno o Delolku. Delolek, zawodnik, którego widzimy jak na ekranach, to jest grający na tablecie, który ma rozbity ekran i niestety wyjęty z kosza na śmieci, ale działa, ale działa. I powiem wam, że no ten zawodnik na pewno cieszy się takimi osiągnięciami jak 30 FPS Smoke'u, to jest, oczywiście ma grupę krwi RH-, bo to na pewno mu pomoże wygrać ten mecz. Wie, napisał i przedstawił tą ciekawostkę. A tutaj Mati, no nie może trafić na daleko, to full auto gdzieś tam. No i uciekł Norbix, ale <laughs> Norbix no tutaj tego skilla wyciągnął jak rybę z wody Farmer, który po drugiej stronie z UMP 45 też zdobył eliminację i tylko Mati Mati PL, no wiemy, że narodowość jest polska. No i tego Matiego szybko tutaj likwiduje. 2-0 dla drużyny antyterrorystów i powiem wam, że no ten mecz na pewno tutaj przeczytałem, Norbixa wywaliło, no jak Norbixa wywaliło, to nic się nie stało, ale na pewno zawodnika drużyny A, przepraszam, terrorystów też wywaliło. No i Maniuś, ten Maniuś, który gra na dwa palce. Jak widzimy, Fymfal zakupiony bez kamizelki, no bo po co w ogóle komuś kamizelka? Fymfal to jest najlepsza broń, która pokazuje, na co go stać, ale Delolek z jaką eliminacją on tutaj jechał. Oj, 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 tutaj po drugiej stronie jest Venom, który, no jak już pewnie mówiłem albo i nie mówiłem, gra na swojej rozwalonej Nokii 3.30, tak przedstawił w ciekawostkach i no na tej Nokii nie może trafić zawodnika terrorystów. Maniuś jakoś tam uciekł, Mati do pomocy. Mati i Maniuś to jest duet stworzony idealnie do wygrywania, ale tu jeszcze będzie Lighty. Ten zawodnik też jest taki trochę incognito, nic o nim nie wiemy, ale jest już na tej odnodze, on myśli cały czas, że jest jakiś podjazd na tej górze. Gdzieś tam na tych blachach on wyjeżdża, ale paka jest plantowana, przyszła Maniuś już tą, można powiedzieć, zaplantowaną paką. Jest 6 punktów, ale Lighty, on myśli, że to jest bombsite B. On tutaj będzie podchodził, on się skrada, zobaczmy. A jednak nie wierzę na pełnej. No zobaczmy, bombsite pusty. No i to musi być, on jeszcze, aż tutaj jest jakiś szpan tą kosą karambit. No naprawdę to jest świetna kosa i ciekawe, czy też będzie świetny skill. Oj, oj, Maniek, no niestety niepotrzebnie chyba wychylił, ale jest jeszcze tutaj Mati. Mati też nie daje rady. Chyba Dolek pomylił sobie zawodników z kolegą z drużyny. I co tutaj robi Lighty? 18 HP i niestety nie przeżyje tej rundy. Lighty zostaje wysadzony, można powiedzieć, jak kogut w chmury. No i jeszcze naleśnika zapomniałem przedstawić, ponieważ naleśnik ma internet z Playa 60 FPS smoke, to jest świetny, stabilny, wydajny telefon i można tutaj dodać, że Maniek posiada brąza 4. Możemy nawet zauważyć na jego statystyki, które wynikają 0,65, bo Maniuś zawodnik jest ekstremalny, jak widzimy na każdej z tych rank brąz 4 jest. Oj, ten na daleko, Maniuś! Maniuś na tym swoim telefonie 4,5 cala na pewno nie może zauważyć, ale tutaj był Mati, Mati P. On to świetnie nam przeciągnął. Mati rozrabiaka, można powiedzieć. Mati, czy będzie po raz trzeci? Mati musi zauważyć jakieś lagi internetu. Chyba mama tam zaczęła poodkurzać, niestety gdzieś tam smyrnęła ten kabel od internetu i zawodnicy terrorystów z przewagą aż dwóch zawodników, ale to jest Venom, to jest ten zawodnik, o którym wcześniej mówiłem, że gra na tej rozwalonej Nokii, ale ta rozwalona Nokia na razie dwie eliminacje, czy będzie trzecia, czy on ugra tą rundę dla swojej drużyny?
On jeszcze dodał w swojej ciekawostce, że kradnie internet sąsiadowi, aby zagrać w mecz Silverów. No jak już mówiłem, no niektórzy nie spotykają się z przyjaciółmi, ze znajomymi, olewają urodziny swoich rodziców, a także kradną internet, a może i prąd sąsiadowi po to, aby zagrać w meczu o najwyższą stawkę, meczu Silverów. Jak widzimy, to już będzie jakiś dobry podjazd. Maniek z AKR w swoich dłoniach, po drugiej stronie jest No Skill Norbix z Diglem zakupionym też bez kamizelki, no bo po co tutaj w tych Silverach kamizelka? Farmer też bez kamizelki, Olski też bez kamizelki, Matko Boska. Tutaj nikomu nie trzeba, chyba tylko terroryści oglądali jakąś akademię taktyczną albo mecze na wyższym poziomie, bo każdy tak ma zakupioną kamizelkę. A Norbix wygra tak, jakby chciał, a nie mógł, jakby ktoś tam chciał. Oj, Norbix! Ależ tutaj był tapik! Norbix tutaj świetna eliminacja, ale Mati nie zauważył przeciwnika, matko jedyna na daleko. I Olski zdobył eliminację. No ja mówiłem, że te kamizelki no to są silver, tutaj nie potrzeba kamizelek. Tutaj wjeżdżasz i jest tak albo nie, tutaj zabijasz albo giniesz. Nie ma tak, że jest jakiś remis. Maniuś, oj, Farmer, Maniek też zauważył. Maniek, co tutaj się dzieje? I jednak, matko bosko, Farmer zabija. Farmer, on chyba Mańka pomylił z jakąś świnią, bo do niego z kosą biegł, ale najważniejsze to, że jest ugrana runda dla drużyny antyterrorystów. Jeszcze tutaj chciałem dodać, że no Venom, 10 FPS w smokach, gra 2 lata w tą grę na rozwalonej Nokii, która ma 7 lat. Więc, oj, tutaj chyba jakaś wymiana broń, ale tutaj taktycznie zagrali teraz zawodnicy Andrysów, no jakaś to jest, oj, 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 to mogło na pewno zaskoczyć zawodników terrorystów, którzy teraz akurat będą wjeżdżać. Jakiegoś spitaka dostał Mati. <laughs> Co? Olski jeszcze z eliminacją Venom też. No i został Maniuś, Maniuś, musisz to zrobić. Matko jedna Norbix. No jest Righty, <laughs> ale też jest Mati. Norbix z eliminacją plecy ma, dziurawią mu tą kamizelkę kuloodporną, no jednak nie kuloodporną, no bo po co kupować w ogóle coś w tej grze? Ważne, żeby grać 4 na 5. No matko jedyna. <laughs> Nie mogę. Ale Mati, on wie, że to jest bardzo duża mapa. Tutaj się gra na długie dystanse, ale on bierze pompę na krótki dystans, bo wierzy, że może mu to pomóc. Zarzucony flash. Norbix z jakąś AWM w swoich dłoniach. Tutaj zawodnicy chyba Andresów ustrzeli. No ale zobaczmy, jaki Venom, jakie tutaj triki za friki. No patrzcie, on nawet sobie wyłącza skopa, tą obramówkę czarną od broni, żeby widzieć więcej, żeby mapę znać lepiej, żeby zobaczyć zawodników jeszcze lepiej. No i trójka zawodników ustawiona pod side'em, a tam będzie wychylał Norbix? Norbix? Norbix chyba... Oj, Norbix! Oj, Norbix! Nie można celować i nie trafił! Matko jedyna! Norbix pół godziny celowania i nie dało żadnych efektów. Strzelanina pod Mount Everest. Mati PL z UMP45. <laughs> Tam dalej ten snajper nie może trafić. On wcelowany w to miejsce jakby wierzył, jakby czuł, że to jest ten moment. Musisz mu, Mati zdobywa eliminację i zostaje najlepszy refleks na świecie, refleks koguta, snajper Norbix, no skill, ale jest też Mati. 72 punkty zdrowia, snajper 20 punktów zdrowia, 61 kamizelki, ale on rotuje. Wie, że coś może być nie tak. Mati, on cały czas ma pakę, ale on myśli, dobra, zagram taktycznie, to nie będzie taki łatwy wjazd, może się skusi, może się pomyli, może pójdę na B, ale będzie plantowana bomba w środku. I tutaj ten snajper ma zestaw granatów, ale on myśli, po co mi granat, ja to po męsku rozegram, ja sobie... Oj, jednak trochę się obudziła dziewczyna i dorzucił te flesze. Mati, on wszystko chyba słyszy, ma chyba słuchawki zakupione. Snajper jest na daleko. Snajper czy Mati? Mati czy snajper? O matko! Połamał mu kolana, ale ugrał tą rundę. Mamy 4-3. Mati 8-6. 8-1-6, zdobywa eliminację. Farmer bez szans. Nawet jego koguty nie pomogły, jego kury, jego cała gospodarka legła w gruzach jak Polska podczas koronawirusa i całego świata, ale Maniek, jak na razie to ten brąz 4, szlachetna ranga wyginająca, można powiedzieć. Wiem, że to może nie dobrze brzmiało dla niego, ale no niestety Maniuś, to jest ranga, która za niedługo wyginie. No to jest brutalna prawda, no trzeba się z tym pogodzić, no nie może wcelować się Dedolek, ale tutaj Maniuś wjeżdża agresywnie na te swoje dwa szybkie paluszki, Venom gdzieś trafia, nawet nie trafia, oj i jednak, po krótkim zastanowieniu, strzelić czy nie strzelić? Strzeli, oj! Aż ten refleks koguta Venoma, no zobaczmy, no. On nie wie, gdzie tu strzelać, jeszcze granat dorzucony. I jest Mati, który będzie skakał. Ale jeszcze jest jeden zawodnik, to był Farmer. O, ma zestaw granatów, jest po drugiej stronie Maniek. Szybciutkie dwa palce niczym podczas segregowania niektórych kartek, podczas drukowania niektórych ważnych papierków. Farmer po drugiej stronie, on sobie myśli, brać to ma WP czy jej nie brać. No brać czy nie brać, bo Maniek po drugiej stronie się tutaj spoce. Nikt nie poda mi ręcznika, a Maniek jak się skrada, on w ogóle nic nie słyszy. Farmer już na blisko podchodzi, on wie, że tutaj wychyli Maniuś. Maniuś czy Farmer? Oni się teraz pomylili. Jednak Farmer. O matko jedyna. <laughs> Jaka to była mijanka pod bombsite'em A. Ja, ależ na tej odnodze oni jak podczas szachów. Ja tutaj szachmat po drugiej stronie jakiegoś konika wystawię, może królową.
Ale to była wymiana bardzo, bardzo mocna. Na pewno tutaj brakuje po stronie terrorystów jednego z zawodników. To jest naprawdę kluczowa sprawa dla niejednego zawodnika grającego na wysokim poziomie, tak jak teraz Olski, ale tutaj szybko wymiana Venom jeszcze z tym M16 i tylko no Maniuś i Mati. Maniuś i Mati, to jest dwójka zawodników, ale bombsite B w ogóle nie kryty. A Maniek czeka, on wie, że oglądał te wysokie poziomy, już tam trójkę zawodników zauważył. <laughs> Oj, oj, oj. No i opuścił tą pakę, no teraz wszyscy zawodnicy antyterrorystów wiedzą, że na blisko jest. A tutaj Mati, no musisz z plecy, jak Polaka, ale zabił. Jeszcze na blisko jest Olski i Olski daje tą eliminację, daje 6-3. Szybka zmiana połów, ale jeszcze muszę dorzucić, że Ebe, Ebe, Ebe. To jest zawodnik, który nie ma problemu ze wzrokiem, który ma po prostu jego zdaniem najlepszy internet z playa i uwielbia Sandstone, a szczególnie Potero. No i niestety ma 40 FPS w smoku. No trudno, ale to jest brutalnie i naprawdę. A my zaczynamy drugą połowę starcia zawodników silverów oraz brązów, no bo to jest mecz silverów. Już widzimy, że tutaj jakiegoś Rage'a Mati 885 dostał, ale Maniek, on z 5-7, tak jak wcześniej mówiłem, oni tutaj nie potrzebują w ogóle kamizelek, bo po co, bo na co, no bo tak się nie gra. Ale jest na pewno Mati, który ma 269 pingu, to na pewno mu pomaga. No a po drugiej stronie największy ping jaki ma, no to jest Olski, ale to 269, na pewno 69. Oj, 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 no tam Maniuś musi uważać, no Maniuś nie, to jest jednak Delolek.pl. On wie, że te polskie znaki mu na pewno pomogą, ale tutaj Olski, no świetnie, eliminację zdobył, refleks lepszy o jedną setą niż szachisty. Dorzucane flesze i smoki, wychyla się na pełnej. O matko jedna, no farmer przebiega, jakby był duchem. Mati PL go nie widzi, <laughs> ale tutaj farmer zdobyła łatwą eliminację. A Maniek sobie myśli, no dobra, to może jest bombsite B. Oj, tutaj Mańka wywaliło. Ja tam słyszałem, że jego rodzice niechętnie patrzą na to, jak gra w te gry, ale no może coś tutaj będzie. No Maniek, mama przyszła, tata też z pracy, odłączyli kabel od internetu, no i nie będzie grane, no już nie będzie grane, no niestety. No i tylko dwójka zawodników antyterrorystów została przy życiu, więc no ten mecz, no powiem wam, że naprawdę, no niby wysoki poziom, ale nagle zawodnicy antyterrorystów, no rodzice przyszli z pracy, bo już mamy godzinę 14:31, więc sobota krócej się pracuje. Oj, to może być zaskoczeniem Delolek, ale jednak nie będzie. Jeszcze gdzieś tam Norbik z eliminacją. No jak już mówiłem, no rodzice przyszli z pracy, zmęczeni i jeszcze zdenerwowani. Wszystko po to, by wyłączyć kabel od internetu swojemu synowi, który aktualnie gra w meczu Silverów. No bo po co, no bo dlaczego? Dlaczego miałby grać w meczu Silverów?
No ale odpowiedź jest prosta, to jest mecz, na który wszyscy czekali, mecz prestiżowy, a w tym meczu prestiżowym Mati i Dololek.pl będą chcieli coś tutaj ugrać w dwójkę, no bo w dwójkę, ale może coś tutaj ugrają. Cała Polska czekała na ten mecz, cała Polska czekała na to, aby tutaj Mati zdobył eliminację, no i ten zawodnik, o którym mówiłem, Delolek i Mati w tym ciężkim pojedynku, ale tutaj celowany, <laughs> ale jednak refleks Koguta wygrywa. O matko, <laughs> Norbix, ten nie może fraga zdobyć. Uuuu! Ale tutaj zdobył Norbix, no ja powiem wam, że ja w szoku, ja w szoku. Ja nie wiem, co powiedzieć. Halo, Norbix? Ty na pewno pewny jesteś, że tutaj ta ranga jest odpowiednia dla ciebie? Halo? Takiego tapa sprzedał. <laughs> I jeszcze Delolek zdobył eliminację. Tak sobie myśli wziąć tam UP. No i dobra, jednak nie wezmę. Farmę w klaczu. On myśli, że będzie gdzieś tam od tej dolnej rotacji podchodził. Jak oj, zauważył i będzie dziewiąta runda na koncie terrorystów. No jak widzimy tutaj ci terroryści i antyterroryści się rozmyślili, sobie wyszli, sobie pomyśleli, no dobra, no mi nie idzie, no to wyjdę, niech już będzie, ja już mam to gdzieś. Więc teraz Delolek i Mati, oni tutaj muszą jakiś, można powiedzieć, zachować ten spokój, ten, można powiedzieć, spokój ducha. Wygrać rundę, gdzieś tam podbudować tą ekonomię, ale nie wiem, czy oni w ogóle wiedzą, co to jest ekonomia. No bo teraz Venom pociągający nosem, chcą AWP może coś tutaj zrobić. Oj! No jednak nie będzie tej eliminacji, jednak nie będzie Mati podszedł. Oj! I Venom, no jednak nie tym razem, no jednak ta Nokia 3310 nie dała za wygraną przeciwnikowi. Oj, tej Mati, oj, Mati, ty wariacie, ty. No i jednak Olski rzuca granat i będzie łatwa eliminacja. I teraz być albo nie być Delolek.pl kontra Norbix, kontra Farmer, który na swoim koncie ma kilkaset zaliczonych gospodarstw, a także teraz może zaliczyć gospodarstwo Delolka, może zaorać to gospodarstwo, można powiedzieć, i Olski, także Farmer i Norbix zaorali, można powiedzieć, jego posiadłość 10-3, najlepiej tutaj Farmer wypadł, Olski tak samo. No i łatwy mecz, łatwa wygrana. No i co tutaj dużo, dużo powiedzieć, no łatwy mecz, ja tutaj napiszę chłopakom GG, dobra robota, fajnie graliście. A ja, no w sumie wam dziękuję za ten mecz Silverów. Tam było tak wiele emocji, że nie wiedziałem, co się dzieje, ale końcem końców Silvery dograły do końca, brązy także, a więc dziękuję wam i no co dużo powiedzieć, mecz Silverów na najwyższym poziomie jest, był i będzie. Więc miłego silverowego dnia.